Siemano, z tej strony Lukasek5151. Witam was w takim króciutkim wideoblogu. Na pewno się zastanawiacie, dlaczego siedzę w szlafroku od pierwszej minuty, sorry. Bo jestem chory, tak. Zachorowało mi się. No i właśnie, co z moim kanałem i tak dalej. Teraz. W tym tygodniu może coś nagram. Wiem, że nie jestem w stanie. Nie powinienem teraz nagrywać tego vloga, ponieważ gardło mnie strasznie boli, a ja napierdalam tym językiem teraz. Sorry, że klnę, ale jestem trochę zdenerwowany. I może w tym tygodniu się... No może w tym tygodniu ukaże się jakiś let's play na moim kanale, bądź wątpię, bo nie jestem w stanie na razie zrobić żadnego let's playa. A może z Kapitanem Alienem coś jednak wynegocjuję. <laughs> Sorry, żeby tak powiedziałem, ale tak jakoś mi się powiedziało. Może z Kapitanem Alienem coś wynegocjuję. Chciałem z nim nagrać let's play. Chcę w sumie, nie chciałem, chcę z nim nagrać let's play. Jakieś wyzwanie, może na noże się w Battlefieldzie tam potłuczemy, może z pistoletami, może nie wiem co może mi przyjdzie do głowy. Wiem, że chcę nagrać z nim wyzwanie. Tak. Może coś będzie z Minecrafta. Bardziej to tutoriale do Minecrafta będą niż let's playe z Minecrafta. Postaram się zrobić let's playa z gry Kane and Lynch 2 Dog Days. Tak, kupiłem sobie grę. I właśnie tak mnie zaciekawiło. Choć nie mogę jej coś zainstalować, bo klucz aktywacyjny tak jakby nie działał i w tym problem. Także wiecie. Postaram się zrobić tutoriali do Cinema 4D. Tfu, sorry. Postaram się zrobić trochę... Kurde. Postaram się zrobić trochę tutoriali do Cinema 4D, tak, 4D. Właśnie tak jestem zaciekawiony, czy robić tutoriala w angielskiej wersji, tak.
Może w tutorial, bo tak mnie zaciekawiło, mogę robić w angielskiej wersji i w polskiej. Tylko że nie, że tłumaczę po prostu tutoriala z polskiego na angielski, tylko po prostu osobno. Osobno w ten sposób. Nie wiem, co o tym sądzicie? Co sądzicie? Właśnie. Co sądzicie o tym, żebym zrobił żebym robił tutoriale w angielskiej wersji i w polskiej, ale osobno, nie tłumaczenia żadnego, tylko po prostu moje własne angielskie tutoriale. Co o tym sądzicie? W komentarzach piszcie. Jak chcecie, załapkujcie ten filmik. No i oczywiście was nie zachęcam do subskrybowania. Także cześć, pa! Z tej strony był Lukasek5151.